Nazywam się Piotr Mielecki, należę do Zgromadzenia Księży Sercanów. i w moim zgromadzeniu zakonnym zajmuję się pomocą misjom i misjonarzom. I mamy taką, wydaje mi się, dosyć fajną akcję, której, przez którą pomagamy naszym misjom. A polega ona na tym, że zbieramy srebrny zło. jakieś rozerwane łańcuszki, jakieś poczerniały medali. Czasami się kolczyk zgubi, czasami wypadnie kamyczek z pierścionka, no i te rzeczy później trafiają do szuflady, do szkatułki i być może nigdy by z niej nie wyszły, bo, bo czasami naprawa kosztuje więcej niż tam jakaś rzecz jest, rzecz jest warta. To jest z dziadka, pradziadka, nie wiem, bo to jest srebrny z 1915 roku. Później będzie odczytane, bo to jest jakaś pamiątka. Zbierzemy to w jakąś większą całość, no to rzeczywiście wtedy to srebro ma jakąś konkretną wartość i dzięki temu srebru możemy budować domy dla ofiar tajfunu na Filipinach. Ta akcja ma też jeszcze jeden element, bo nie wysyłamy na Filipiny srebra, tylko na Filipiny wysyłamy już pieniądze. Z tego srebra powstają takie krzyżyki, charakterystyczne nam sercami. Czyli to jest krzyż, a w środku jest serce. Ten, ten krzyż jakby łączy dwa tematy, bo, bo z jednej strony jest to krzyż, czyli śmierć Jezusa na krzyżu ofiara na krzyżu dla naszego zbawienia, a właśnie ofiara z miłości, nie jakaś ofiara bez sensu, tylko ofiara z wielkiej miłości, abyśmy my mogli być zbawieni. I ten krzyż łączy jakby sobie te, te dwa tematy. On się staje taką cegiełką właśnie już, już materialną. Produkcja tego typu wyrobów zaczyna się od tego, że dostajemy złom srebrny. Złom srebrny no jest to wszystko w zasadzie. Znajdują się tam różne metale, srebro, nie srebro, Często gęsto znajduje się też tam złoto, kamienie. I teraz, żeby uzyskać z tego czysty materiał, który dodaje się do pracy, trzeba to po prostu zrafinować do pomocą kwasu, z tego powstaje czyste srebro, granulat. Jest to próba 9,99,9. Do tego dodaje się dodatki stopowe, żeby uzyskać próbę 925. Proces wykonania krzyżyka zaczyna się na początku od projektu, czyli od ustalenia tego. Jak krzyż powinien wyglądać, a potem od wykonania pierwszego wzoru, pierwszego, pierwszej formy, formy ręcznej. Tutaj właśnie jest krzyżek wykonany przeze mnie widać ślady lutowań. Jest to krzyżyk lutowany, wykonany w całości ręcznie. Z takiego krzyża, który już jest gotowy, robi się formę gumową. Do gumowej formy w późniejszym etapie wtryskuje się pod ciśnieniem wosk. Tego typu wosk umieszcza się na choinkach. To są tak zwane choinki, bo wygląda to jak choinka. Układa się, układa, się to, układa się to w taką jodełkę, zalewa się to gipsem, później ten wosk wypala się, wstryskuje się tam srebro pod ciśnieniem. No i wychodzi nam taka sama choinka, tylko że już srebrna. I to jest właśnie produkt, który został odcięty z tej choinki. I teraz dalsza część obróbki, czyli papiery sierne, polerowanie. To już jest dalsza typowo rzemieślnicza praca.